Wieszaki pełne ubrań, tłum dziewczyn oraz kawa i ciastka. O co chodzi? Jesteśmy właśnie w Metaforma Cafe na Swap Party. Czym jest Swap Party? Jest to nowy projekt All in Fashion, polegający na wymianie ubrań. Dziewczyny, chociaż panowie też byli zaproszeni, dokonując przeglądu swoich szaf, przynoszą ciuchy, a następnie wymieniają się. Udało nam się złapać organizatorki całego tego zamieszania. Jest z nami Gabi, Asia i Kasia. Dziewczyny, powiedzcie, skąd pomysł na tego swapa?
Wiesz co, pomysł powstał tak naprawdę spontanicznie, bo um, otwarłyśmy swoją szafę i stwierdziłyśmy, że no, mamy bardzo dużo takich rzeczy, które tak naprawdę są na nas dobre i są w fajnej jakości i, i, i w dobrym stanie przede wszystkim.
W dobrym stanie, czasami nawet nowe, nieużywane.
A że ich, w nich nie chodzimy i
Nie chodzimy w tym po prostu.
Albo...
stwierdziłyśmy, że tak przyjaciółka przyjaciółce, no to wiadomo, zawsze może wymienić, ale fajnie by było to zrobić na, na, większą, na większą skalę.
A jak, jak oceniacie przebieg tego dzisiejszego wydarzenia? Na plus, czy raczej jeszcze coś do dopracowania?
To znaczy my jesteśmy bardzo zadowolone. Tak. Jak na pierwszy raz to uważamy, że fajnie wyszło.
I ja, ja sama po prostu cztery rzeczy złowiłam, więc jestem mega zadowolona. Było, było zainteresowanie, było zresztą całe miasto obklejone plakatami i na Facebooku też promocja duża. I przyszło dużo ludzi, ale nie aż tak dużo, jakby mogło przyjść.
Ale myślę, że już kolejne edycje będą takie, że dotrzemy do tych dziewczyn, które jednak będą chciały się wymieniać.
Dotrzemy. Tak, jak na pierwszy raz to było super.
Z nami kolejne uczestniczki dzisiejszego swapa. Dziewczyny, powiedzcie, jak wrażenia?
Ja jestem bardzo zadowolona, jestem pozytywnie zaskoczona, że udało mi się wymienić akurat takie rzeczy, jakie mam, na coś <laughs> według mnie fajniejszego, atrakcyjniejszego. Dziewczyny są otwarte, nie ma tutaj takiego patrzenia na wartość tych rzeczy, tylko zawsze się można jakoś tam dogadać. Właśnie koleżance na przykład postawiłam kawę w zamian za e, bardzo ładny sweterek.
Większość swoich rzeczy zostawiłam w domu, nie w Krakowie, więc nie miałam za bardzo czym się wymieniać, ale to, co wygrzebałam, wzięłam i pomyślałam sobie, nie, na pewno z nikim się nie wymienię, <laughs> ale w sumie y, udało mi się właśnie tam y, zafasować taką sukienkę. Później okazało się, że jedna z dziewczyn chce oddać spodnie. Wzięłam te spodnie, więc jestem bardzo zadowolona.
Rozumiem, że planujecie kolejne edycje, jak najbardziej. Jeżeli możecie, to zdradźcie nam, kiedy kolejna edycja. Oraz czy macie, macie jakiś plan, mniej więcej z jaką częstotliwością chciałybyście organizować te swapy?
E, Myślimy, żeby zorganizować kolejnego swapa po e, świętach Bożego Narodzenia, czyli tak gdzieś no, sty- w styczniu.
W styczniu takim.
Tak, tak, w styczniu.
No. I myślę, że właśnie tak jak powiedziałaś, będzie to organizowane w miarę cyklicznie.
Może co miesiąc nawet.
Em, Co miesiąc, co, co dwa miesiące, także będzie szansa na pewno, że każdy, kto będzie chciał się wymienić na ten, tr- na, na ten swap nasz, e, trafi w końcu.
Po świętach głównie dlatego, że wiadomo, święto to ludzie dostają prezenty, nietrafiony sweter od babci, a może komuś innemu się spodoba. E, więc no to jest głównie właśnie tak stwierdziłyśmy, że po świętach to jest dobry pomysł, bo właśnie ludzie mają mnóstwo ciuchów i, i nie wiadomo, co z nimi zrobić. Właśnie wtedy można przynieść na swapa i na pewno się komuś coś spodoba, bo tak jak mówię, ja przyniosłam tutaj rzeczy, które no nie sądziłam, że komuś się na przykład spodobają, a było wzięcie i bitwa o jeden sweter, także, <laughs> także na pewno będzie jeszcze więcej edycji.
No i zapraszamy ogólnie na, na kolejne edycje i inne wydarzenia.
Tak. Wspierajcie nas.
Okej, sami słyszeliście, nic tylko przejrzeć szafę i przyjść na swapa, upolować coś nowego. A takie rzeczy tylko w All in U J. <laughs>